Siema, z tej strony xFreddy, aktualnie znajduję się na moim serwerze, czyli na x d m c kropka p l i w dzisiejszym odcinku będę wykorzystywał po prostu itemy z premium case'ów, ale z premium case'ów, które wydropię po prostu z, ze Stone'a. Za chwilę włączymy turbo case i pod tym odcinkiem mogę wam wylosować również y, frienda, więc zostawcie subika, łapeczkę w górze i dzwoneczek. Ja tutaj sobie włączę turbo case na trzysta sekund oraz dam sobie rangę. Parent set, mega drop, podłoga, mega ity, dobra, spawn. Wezmę sobie, ogarnę jakieś w międzyczasie. Łe, co ja zrobiłem? Kurde, bo ja nie mogę wykorzystywać itemów, zapomniałem. Tylko po prostu wezmę sobie kill off, tak? I premium case'u będę wykorzystywał. No nie, i podniosłem na spawn jakieś śmieci, a ja nie mogę tego wykorzystywać. Gdzie jest, gdzie jest teparka? Dobra, szybko. Bo mi tylko czas leci. Dobra, tepnęło mnie na sandy. Ale rzucę sobie perłę w dół. Dobra, szybko, szybko, bo tylko czas tracę, a zostało bardzo mało czasu. Dobra, perła w dół albo nie, tak po prostu będzie szybciej, bo zanim ja spadnę. Dobra, cyk. Pereł, perły wyrzucamy. Wkopujemy się. Tylko tego dirta to już bym musiał się pozbyć. Muszę sobie jeszcze drop skonfigurować. Kurde, belemol, jestem, można powiedzieć, nieprzygotowany. Dobra, to wyrzucam sobie cyk, cyk. Ł, E, G. A jeszcze nie mogę zakupić, bo mam zbyt mało y, bloków. Dobra, cyk, E G. I teraz tylko zostało wydropić nam premium case'y. Mamy sto pięćdziesiąt tysięcy. Jak widać, ludziom dropią te premium case'y, ja im właśnie załączyłem. Ale mi jeszcze jest taki problem, że dopiero wyleciała pierwsza skrzynka. I około jak mi wyleci tak z pięć skrzynek czy coś takiego będę... Kurde. Ja tu kogoś słyszę, ja tu kogoś słyszę. Leją się tutaj, aktualnie jest sto sześćdziesiąt osób na serwerze. Ja nie wiem, czy oni będą mnie próbowali zamordować. Czego oni to wygląda, ale po prostu uciekam z tego miejsca zdarzenia. Oj, dobra. I po prostu jak się wyrąbię, to do następnych klep będę po prostu wykorzystywał kupne itemy. Bo chodzi to o to, że jak na przykład kogoś bym zabił, to nie będę tracił czas, żeby sobie podkładać te itemki, tak? Dobra, pierwsze klatę już mamy, ale jak widzieliście, to emeraldy już nam wypadły, czyli jestem upoważniony, żeby sobie, dam około mi stack wypadł, czyli jestem upoważniony, żeby sobie zakupić resztę części seta. Dobra, cyk, cyk. A jak ktoś jeszcze nie widział, to dodaliśmy pod slash sklep tutaj, y, narzędzia oraz, y, kill off złoty, więc nie potrzebujecie specjalnie robienia kill offa, jak na przykład źle postawicie, ja sobie zjem refa, żeby nie było, sobie tutaj bindy, y, bind list slash E G, slash E G to jest otwarcie menu efektów. Kurde, czy podołam z nim, bo on ma dosyć dużo rankingu. Jak to jest jakiś gigachad, tak mi się wydaje. Dobra, został zrzucony, perełkę rzucił.
Ja nawet nie wiem, co on zrobił. Na, na czym on siedzi teraz? Na czym on siedzi, dobra. Dobra, też sobie zjem. No kurde, bo on tutaj ma water skilla i wszystko, ale myślę, że z nim polegnę. Tak mi się wydaje, że on lepszy jest. No nie. Jak mi się go uda zabić, to będę najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. O kurde. A że on watera nie, nie, nie zrobił. Dobra, on to spadł niżej. Bo on też nie zrobił tego watera, ja też nie zrobiłem. I teraz poli... A jednak nie, już myślałem, że polegnę w tej potyczce. Chciałem go zamurować, ale mi nie wyszło. Jebany blazingpack. Bo ukrywa niektóre rzeczy. Na przykład teraz widzieliście skrzynkę. No nie, bo on na pięcie sobie je te refy, no. Jak ja mam go zabić? Jak ja z nim polegnę, to po prostu zakupię sobie itemki, nie? O nie, no i na trzech mnie zabił, no. No też jakbym kogoś zabił, to nie miałbym czasu, żeby sobie odkładać po prostu te itemki do Ender Chesta, ale może teraz się uda tam kogoś ukatrupić, kto wie. Dobra, lecimy. Jakiś Filip. Dobra. Czy uda mi się go zabić? Kurwa oby. No i dobra, udało się. Już jesteśmy, można powiedzieć, na zero, bo tamten strycha nas zabił, bo po prostu jest z niego zbyt wielki gigachad i po prostu zawiodłem. Dobra, spawn. I chciałbym wam jeszcze powiedzieć na tym odcinku, że po prostu jak będzie dzisiaj, czyli w sobotę o godzinie osiemnastej na serwerze sto osiemdziesiąt osób, to na live wam wylosuję mamonę, więc myślę, że spoko rzecz. Dobra, lecę z nim, lecę z nim. Zobacz, jak z nim jadę, ty. Dobra, drugą perłę zmarnował. Dobra, czyli jesteśmy jakby na refy na zero z nim. Oraz mamy więcej perełek. Dobra, już myślałem, że on będzie sykał perłę, żeby dobijać. Bo on tak wygląda, jakby on też był jakiś taki spocony. Dobra, kolejną perłę zmarnował. No i chce uciekać, to jest właśnie poziom graczy na moim serwerze. Co się pobiją i od razu chcą uciekać, bo nie mają... O! Dobra. Na, na farcie go można powiedzieć zabiłem. Nawet blisko nie było. Czyli dwa razy zabiliśmy, raz zginęliśmy, więc można powiedzieć, że jesteśmy na plus. A wam, szanowni państwo, jak taki odcinek wam się spodobał, to wiecie co robić. Ja się z wami żegnam. Oj, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.